Hej, cześć, tu Wojtek Glanc. Słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo, wyjątkowo w sytuacji dosyć trudnej postanowiłem zrobić transmisję o godzinie dwudziestej trzydzieści. siedemnastego listopada mamy dzisiaj, piątek, o godzinie dwudziestej trzydzieści z Sopotu zrobię transmisję live. Porozmawiamy o tematach dosyć poważnych, ważnych. Chcę ten live poświęcić osobom cierpiącym. Osobom cierpiącym, osobom, które spotkały straszne rzeczy, krzywda ze zdrowiem albo z sytuacją życiową. Chcę troszeczkę z wami porozmawiać właśnie na takie tematy, bo wiecie, te tematy są odsuwane gdzieś na bok. Wszyscy politycy są zajęci populistycznymi jakimiś tematami, a temat ludzi, którzy potrzebują pomocy, temat ludzi, którzy cierpią, jest poruszany bardzo marginalnie. W związku z tym dzisiaj będzie taka dosyć specjalna transmisja, nadawana z Sopotu, z dzikich warunków, że tak powiem. Oczywiście ona wiąże się z tym, że poproszę Was również o pewną pomoc. Jeszcze raz, być może ostatni raz poproszę o pomoc, ale nie chcę mówić za dużo. Chcę, żebyśmy porozmawiali na tematy ważne. Także dzisiaj taka specjalna transmisja bez kart, bo kart celowo nie wziąłem ze sobą, żeby nie odwracać uwagi od rzeczy naprawdę ważnych. Pojawiło się bardzo dużo różnych przemyśleń, bardzo różnych wniosków w całej sytuacji, która spotkała moją mamę, która spotkała mnie. Chciałbym podzielić się z wami pewnymi doświadczeniami, aby dać wam więcej siły, aby troszeczkę więcej siły dać tym, którzy tego będą potrzebować, tym, którzy tego potrzebują w tej chwili. Być może to, co mam do powiedzenia, być może te przemyślenia na coś się komuś przydadzą. Chciałbym się podzielić po prostu po to, żeby niektórym było łatwiej. Słuchajcie, także dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści, zakładając, że internet jeszcze dobrze tutaj całkiem działa, zrobimy takiego live'a. Oczywiście od strony wizualnej, technicznej nie będzie to tak super, jak zawsze było, będzie bardziej na żywo, po prostu spokoju, nieuporządkowanego może, ale po prostu od serca. Także dzisiaj zapraszam Was, tak? O godzinie dwudziestej trzydzieści, siedemnastego listopada dzisiaj zrobimy live'a po długiej przerwie, ale tego live'a koniecznie poświęcimy tematom ważnym dla osób cierpiących. Ok? Pomożecie? Jeśli chcecie pomóc, zostawcie komentarz teraz szybciutko pod tym wideo. Pa, pa, do zobaczenia.